Dzień dobry, panie Łukaszu, i przede wszystkim gratuluję wygranej w pięknym stylu.
Dzień dobry, dziękuję bardzo. No, robimy co możemy, żebyście wy jako kibice byli zadowoleni.
Jaka atmosfera na zgrupowaniu?
Yy, atmosfera jest super, czekamy na troszeczkę więcej kibiców. Wiadomo, dzisiaj jest sobota, przed południem. Mam nadzieję, że na tym meczu będzie troszeczkę więcej kibiców. Yy, powiem szczerze, troszeczkę się stresujemy, bo jest taki, to jest taki ostatni sprawdzian yy, przed Mistrzostwami Świata, które będą w przyszłym roku, a towarzystwo, które do nas przyjechało grać mecze, to jest taka śmietanka światowa, więc no nie będzie łatwo, ale zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby wygrać te mecze.
Jakie to uczucie grać taki turniej przed własnymi, przed własną publicznością?
Wiesz co, no mecze przed własną publicznością, przepraszam, smakują zawsze najlepiej. Gramy przy swoim dopingu, niejednokrotnie na trybunach siedzą nasze rodziny, więc gdzieś tam do przodu nas to cały czas niesie. No zawsze mówiliśmy, że kibice i cała trybuna to jest dodatkowy zawodnik na boisku, tego się trzymamy, no i dziękujemy wam za wsparcie.
Czego mam wam życzyć przed kolejnymi meczami?
Ja bym chciał, żebyś mi pożyczył zero bramek straconych, a nam jako całej reprezentacji, żebyśmy jak najwięcej strzelali tych goli.
Panie Łukaszu, ostatnio udało mi się napisać książkę i dziękuję panu serdecznie za wywiad, który mogłem z panem przeprowadzić niedawno. Więc mam dla pana prezent, czyli moją książkę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, na pewno przeczytam. Sam napisałeś?
Tak.
No widzisz, a ja nie napisałem żadnej. Ale może jak kiedyś napiszę, to też ci coś wyślę. Dziękuję.